Spotykamy się, żeby porozmawiać o wystawie, o postaciach płynących ze świata. Co to są za postacie, co to jest za wystawa?
Myślę, że jest to wystawa trochę o nas. Te postacie płynącego świata to jesteśmy niejako my, którzy przez ten świat niejako się prześlizgujemy, czy być może właśnie przepływamy. Jest to trochę o naszej codzienności. I to będzie wystawa Davida Hockneya i Asany Fujikawy, artysty uznanego z bogatym dorobkiem, bardzo także poważanego, i młodej artystki japońskiego pochodzenia, która postanowiła za taki punkt swoich rozważań artystycznych uczynić japońskie ukiyo, czyli taki właśnie płynący świat, tendencję w Japonii, która niegdyś i mam wrażenie, że do tej pory obrazuje ten uciekający nam świat, te nasze życia i te właśnie wydarzenia.
To jak wyglądają właśnie te tendencje, jak wygląda jej sztuka?
Asana Fujikawa przygotowuje dla nas cykl ceramicznych postaci. Są to bardzo małe obiekty, które w pewnym sensie są też ilustracjami bajek, które ona wymyśla. Jak wiemy, bajki i baśnie niekoniecznie dla dzieci są przeznaczone, ponieważ mają w sobie bardzo dużo takich treści, które dla nas, dla dorosłych ludzi również posiadają refleksję. I to jest taki czynnik łączący zarówno pracę Davida Hockneya i Asany Fujikawy, z uwagi na to, że Hockney pochyla się nad doskonale znanymi nam baśniami braci Grimm, nie obrazując ich w sposób dosłowny, ale wybierając jednak takie fragmenty, wybierając wycinki tych baśni i bajek, które odpowiadają też jego sztuce. A więc mamy do czynienia z baśniami braci Grimm, mamy do czynienia z baśniami japońskiej artystki Asany Fujikawy i mamy też kuratorkę Matildę Felix, która te dwa światy w bardzo poetycki, subtelny sposób łączy.
Jak te światy się ze sobą łączą? Czy jest dużo różnic między tymi baśniami?
Z pewnością, ponieważ różnią się one samą kulturą. Kultura japońska oparta jest na innych wierzeniach, na innym sposobie wierzenia, na postrzeganiu natury i przyrody też w bardzo ważny sposób. Więc kulturowo są inne, ale też pod względem fantazji i wyobraźni są inne. Więc Mam wrażenie, że jeżeli pozwolimy sobie jako odbiorcy pobyć trochę dłużej z tymi obiektami, z tymi pracami, z tymi baśniami, będziemy mogli odkryć nieco więcej takich mądrości dla siebie, ale też pomyśleć o tym, jak bardzo my pędzimy, jak bardzo nam ten świat ucieka i pomyśleć trochę nad własnym życiem, bo jakby też jest to jedna z takich refleksji, jaka z tej wystawy ma się snuć.
Czyli właśnie refleksja, żeby przyjść do muzeum, zatrzymać się trochę i zastanowić się, jaki jest przekaz i właśnie i co mówią te prace.
Tak, jest to niezwykle ważne dla nas, jako dla organizatorów, ale myślę też, że dla każdego odbiorcy sztuki jest to ciekawe wejść nieco głębiej w pracę, spróbować odczytać to, co artysta, czy to, co sama praca chce powiedzieć. A już nawet nie chodzi tylko o te aspekty czysto techniczne, czy kwestia grafiki, czy kwestia ceramiki, ale też te ukryte gdzieś malutkie elementy czy treści, które mogą właśnie poszerzyć też kontekst wystawy, jak i też wydźwięku samych prezentowanych prac.
Czy ta wystawa, rozumiem, jest otwarta dla wszystkich? Każdy może przyjść.
Tak, każdy może przyjść na tę wystawę i oczywiście nasz zespół również przygotowany jest do tego, żeby opowiadać o tej wystawie, ale też dostępny jest katalog, w którym można przeczytać bardzo interesujące teksty, ale również wywiad z samą artystką o tym, w jaki sposób kreuje te swoje światy. I przyznam, że rzeczywiście są to bardzo ciekawe teksty i ciekawe słowa artystki, która niejako łączy się ze swoimi pracami, tworząc takie prywatne światy i mając bardzo dużą łączność z tymi obiektami, które realizuje.
Czyli bardzo osobista, bardzo intymna sztuka.
Tak, z tego względu, że zarówno David Hockney, jak i też Asana Fujikawa swoją twórczość opiera na własnych doświadczeniach, stąd też to jest kolejny kontekst tej wystawy. I mówi on po prostu o doświadczeniach artystów i zarówno Asana Fujikawa, tworząc te magiczne światy, można powiedzieć, opiera się na doświadczeniach własnych i mając za sobą pewien bagaż życiowy, przerzuca niejako ten bagaż na działania artystyczne, na te prace, które powstają. Stąd też one są głęboko zakorzenione w życiu i w takiej codzienności naszej. Jak również David Hockney, cykl niby oparty na baśniach, ale jednak mówi trochę o tym jego życiu, o jego tożsamości, o jego ówczesnych problemach, ponieważ cykl ten powstał w 1969 roku, więc trochę w innej rzeczywistości, wolniejszej na pewno, ale również prace te mówią troszkę, zdradzają przynajmniej trochę jego perypetii.
I wciąż są aktualne, właśnie nawet mimo tego, jak się czasy zmieniły, tak?
Na pewno są aktualne, może nie w sytuacji, w której nasz świat teraz pędzi bardzo, bardzo szybko, ale na pewno w kwestiach tożsamościowych, na pewno w kwestiach takiego typowego naszego człowieczeństwa, tej naszej kondycji czysto ludzkiej, tego bagażu, który niesiemy i tego, w jaki sposób rzeczywiście my jako ludzie funkcjonujemy, bo chyba to aż tak się nie zmienia.
A czy ta sztuka była dla nich formą ucieczki, czy raczej autoterapii?
Myślę, że autoterapia może być za daleko idącym słowem, ale na pewno pewną formą analizy, pewną formą myślenia, pewną formą zrozumienia i wydaje mi się, że to też się nie zmienia, jeśli chodzi o twórców, że jeżeli coś trapi twórcę bądź jakieś zagadnienie czy problem interesuje, to próbuje go w jakikolwiek sposób wyeksponować w tej swojej sztuce i chyba o to chodzi też w tej sztuce.
A jeżeli chodzi o to zrozumienie właśnie, to czy nie należy się bać tej sztuki, że nie zrozumiemy, że nie będziemy wiedzieli, o co chodzi?
Oj nie, absolutnie, ponieważ sztuka jest dostępna dla każdego i nie musimy się bać, że nie zrozumiemy. Możemy po prostu przyjść, powiedzieć, podoba mi się, mi się nie podoba. Ale też możemy spróbować zagłębić się w nią nieco, nieco bardziej. Możemy zapytać osoby pilnującej, możemy uczestniczyć w wydarzeniach towarzyszących, które my także będziemy realizowali w OP ENHEIMie, czy wczytać się w treści, tak żeby nieco głębiej wejść w proponowane przedstawienia, ale na pewno sztuki nie należy się bać, bo to sztuka ma pomagać nam i ma być...
Ma być drogowskazem, no tak.
Myślę, że ma być dla nas jakąś odskocznią, ma w jakiś sposób naprowadzać nas na pewne zagadnienia i myślę też, że umilać nam, że to jednak życie.
I chyba emocje są też ważne w tym wszystkim, właśnie, żeby przeżywać tą sztukę i próbować odnajdywać właśnie jakieś emocje w tych dziełach sztuki, tak?
Myślę, że każdy odbiorca, każdy widz ma swój własny sposób przeżywania sztuki. Czy jest to emocja, czy jest to czytanie, czy jest to wchodzenie jakby głębiej w pracę. Każdy ma swój klucz. Na pewno fajnie, jeżeli rzeczywiście dajemy szansę tej sztuce i rzeczywiście jeżeli jesteśmy z nią bliżej i za każdą wystawą nieco bliżej i wtedy ona staje się nam też bliska.
Kiedyś baśnie nie były traktowane poważnie, teraz od lat przeżywają renesans, są właśnie jakby traktowane już bardziej serio. Czy to też odgrywa właśnie ważną rolę?
<clears throat> Myślę, że tak. Myślę, że baśnie zawsze miały ten czynnik uczący, moralizatorski. Jednak były pisane przez dorosłych ludzi, niby dla dzieci, ale jednak Ta moralizatorska część jednak opierała się na doświadczeniu i wiedzy już osób dorosłych, więc wydaje mi się, że to jest taka trochę przestroga dla nas, tak, że jakim powinno się być, bądź jakim nie powinno się być, albo co może nas czekać, jeśli będziemy tacy, a nie inni. Więc wydaje mi się, że te baśnie i bajki są też takim ciekawym sposobem na przyjrzenie się samym sobie i pomyślenie o tym, jak może myśleliśmy kiedyś na temat, czytając jako dzieci baśnie, ale też być może porównać nasze aktualne życie, w którym jednak coraz częściej liczy się pęd, pieniądz, kariera, a coraz mniej te wartości, które są trudno wymierzalne i trudno określane w jakichś takich kategoriach zysku czy strat.
Tak, i taka może być rola baśni, ale z kolei Japonia się wielu osobom kojarzy z anime i z mangą. Czy tutaj fani mangi i anime znajdą coś dla siebie?
Myślę, że znajdą na pewno, ponieważ fani mangi i anime również kochają kulturę japońską, więc te przedziwne światy, które zostały wykreowane, na pewno opierają się o tę kulturę. Co prawda sposób tworzenia nie jest odpowiadający do końca mandze, bo jednak tutaj mamy inne proporcje i mamy inny sposób rysowania. Natomiast każdy fan Japonii, każdy fan sztuki japońskiej czy kultury japońskiej z pewnością coś dla siebie znajdzie, ponieważ wszelkie prace zachowane są właśnie w tej estetyce japonizującej i są po prostu jako dzieła sztuki piękne.
Tak, i rozumiem, że to jest właśnie też dla tych, którzy są otwarci na nowe doświadczenia, na nowe przeżycia i nie boją się tej sztuki.
Tak, myślę, że jest dla wszystkich, a ci, którzy się boją, powinni przyjść i się przestać bać.
Tak, bo to wyjątkowa wystawa też w wyjątkowej przestrzeni. Jak wyglądało właśnie dopasowywanie tych prac do tej przestrzeni?
No tak, tutaj należy zaznaczyć, że OP ENHEIM jest kamieniczką zabytkową i wbrew pozorom nie jest taki duży, jak wydaje się być widziany z przestrzeni, z Placu Solnego, więc rzeczywiście wmontowanie tych prac nie było takie łatwe, szczególnie też wniesienie poszczególnych elementów ekspozycyjnych czy scenograficznych, więc należało otwierać nieotwieralne okno i tutaj wielkie pokłony dla producentki wystawy, która pokonała jednak nasz zabytek. I oczywiście też trzeba zaznaczyć, że wystawa była pokazywana wcześniej w berlińskim Kolbe Museum, gdzie była właśnie jej pierwsza odsłona. Ona przyjechała do nas teraz na 4 miesiące. I no, musieliśmy dopasować jednak, dostosować tę scenografię do przestrzeni wystawy, natomiast to jak wyszło, no to już zostawiam Państwu do oceny.
Tak, i to będzie można oglądać od 31 stycznia w OP ENHEIM. Tak.
Dokładnie. Przez następne 4 miesiące.
Zapraszamy więc i czekam na więcej równie ciekawych i intrygujących wystaw.
Dziękuję serdecznie, bo również zapraszamy. Mam nadzieję, widzimy się w OP ENHEIM.